No. I płyniemy na kolejne leszcze. Marek z przodu nas wyprzedził. Jeden taki leniwy tam jest z tyłu. Muszę go holować. Jak zwykle pogoda ekstremalna jest bardzo. Widać już na dużym jeziorze, kurde, ciemną falę. Prawie czarną. Ale zobaczymy, z której strony jest. Trzy miejsca obstawiamy dzisiaj. To Kuba uśmiechnięty, pełen optymizmu, a że coś z tego będzie. A ten leń tam siedzi i się obija. Przepływ rzeki Brdy, Szczytno Małe, Szczytno Duże. Zaraz wpływamy na Szczytno Duże za chwilę. Piękne miejsca tu są. Szczególnie na drapieżnika. Bardzo mocno tu już wieje. Marek popłynął. Płynie w inne miejsce całkiem. No i już jesteśmy na łowisku. Zanęciliśmy. Mamy, o, dzisiaj makaron. Dwa rodzaje makaronu, duże kolanka i małe kolanka. Ulubione to są właśnie, o, takie piękne. A te uwielbiam. Ostatnio łowiliśmy z Kubą właśnie na te, ale po dwa na haczyk. Robi coś w tym, że robi sort. Makaron jest posypany kurkumą i dodatkowo jeszcze sam korzenny. Ale zaraz i jeszcze dodatkowo będzie maczanym smrodku. Teraz rozłożymy wędkę. Jak się rozkłada, nie będę pokazywał. To chyba wszyscy wiedzą. Ale chcę pokazać, bo dużo się, się mnie pyta o, o, ten, o zestaw, o ciężarki. Zestaw ciężarek, haczyk. Tutaj, jak już pokazywaliśmy, stoimy na, na trzynastu metrach. Może, może nie całkiem trzynaście.
Spławik na agrafkę, to jest oczywiście mój spławik. Nie jest wygląda taki, o, taki, taki sobie. Yy, Sobie zrobiłem taki trzy plus osiem, czy nawet trzy plus dziewięć to będzie gram. Lekko dociążony, bo czasami tu są duże fale i fajnie się rzuca, a, a dużo ma na, na żyłce, się fajnie trzyma. O, i to cała filozofia jest. Tu mam to całe gówno obciążenie, dziesięć centymetrów jedna, jeden styl, przyponik dwadzieścia, około dwudziestu centymetrów. Haczyk, jedynka, nie wiem czy widać dobrze, na pewno haczyk jedynka i pierwsze to jest to najważniejsze. Założymy na, na jedną wędkę te makaroniki dwa. O, no kurde, jak to wygląda. Niebo w gębie. Ale to nie wszystko. Zanim to wszystko zarzuci, zarzucę, to ja się bez tego nie rozstaję. Ktoś chce wierzyć czy nie, ale no. Przecież to jest cudowne. Naturalne. O, ale się gęste zrobiło, bo zimno jest dlatego, ale jest fantastyczny. Kuba fajnie przybliży nam. No sam bym to zjadł. Tylko i tak mam już ładną sierść, także nie muszę już tego jeść. Dobra. Stoimy identycznie tak jak wczoraj, także gruntu nie zmieniam. Od razu zestaw do wody. Blisko łódki, bo jest głęboko. Wiatr znowu nam dzisiaj się nasila. Południowo-zachodni. Jak się zmieni na zachodni, to może być kiepsko, bo nas zmiecie stąd. Okropnie. Brzydkie wiatry ostatnio mamy. Wzięliśmy dzisiaj jeszcze, żeby... Zaraz pokażę, tylko zestaw wstanie. Trochę to, to trwa, zanim zejdzie do dna, te trzynaście metrów. I już jest. O, płocie słychać, duże skaczą. Wielkie płocie. Jest zestaw na dnie, spławik na pół stojąco, bo jak będzie fala, żeby nie ściągało nam zestawu. No. Jeszcze dzisiaj korzenny mam, mamy dodany do, do zanęty razem ze smrodkiem, a będziemy maczać oczywiście w pierniku jeszcze dzisiaj, bo to są, to są takie leszczowo typowe dodatki zapachowe, które leszcze uwielbiają wszystkie chyba. I wszędzie raczej. Sprawdzone w stu procentach chyba na wszystkich wodach już. Ja się z nimi nie rozstaję od lat i, i się bardzo cieszę, że mogę się podzielić teraz z wami wszystkimi. Czekamy na pierwsze brania.
O, jest pierwszy leszcz Kuby. Nie widzę pod słońce nawet kija. Się ładnie wygina. Kuba łowi na bolonki. sześć i siedem metrów. Także jeżeli ktoś, ktoś będzie zaskoczony, to mogę od razu powiedzieć, że to jest rewelacyjna sprawa, takie bolonki na łódce. Szczególnie na tych głębokościach. No, jest pierwszy leszczyk dzisiaj. Ja wiem, może, może pół godziny minęło od zarzucenia pierwszych zestawów. O, super. I na razie do siaty. Potem zobaczymy, co będzie dalej.
Potem będzie selekcja.
Potem będzie selekcja, właśnie. Bardzo fajnie się łowi na bolonki. Ja też mam jedną bolonkę pięciometrową tutaj. Aqua. Fajna boloneczka. Bardzo fajnie się zacina, nie trzeba bardzo mocno machać kijem. Bo krótkim kijem na, na kilkunastu metrach z, zaciąć leszcza jest, no jest, jest problem, nie da się ukryć. Jeszcze zrobi się luz na, na żyłce, to już, to już, to już w ogóle, w ogóle ciężko. Rozciągliwość żyłki do tego dojdzie i jest kłopot. A bolonką wystarczy lekki ruch do góry i siedzi. Także Kuba łowi na, na szóstkę i na siódemkę, tak?
Dokładnie tak.
Dokładnie tak. I rewelacyjnie mu to wychodzi. Świetnie. Ja się przestawiłem też na bolonki od dwóch lat i nie żałuję tego. Słychać już żurawie, czyli nieuchronna jesień. Chłopaki zostali na innych łowiskach. Nie ściągniemy chyba tutaj Marka. Jest za daleko troszeczkę. Nie. Będzie bujać. I Wojtek też jest gdzieś indziej.
Tak jest.
Oj, się boloneczka wyginał.
Zaraz się pokażę pewnie.
I się wygina jak nie wiem. Dzisiaj mamy jakiegoś leszczyka. Ops, kurde molek, ja pierdolę. Przepraszam, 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 nie chciałem. Ale ładnie, kurde. Jezu Chryste. Jaki wyszedł. Ja nie mogę. Czy nam się uda?
No, bardzo ładny.
Przepiękna ryba.
No.
Mm. Za wargę zapięty.
Piękny.
Zobacz, jaka morda śliczna.
Bodzie jego leszcze.
<laughs> Siema, stary. Jak tam było na dniu? Tak dobrze, nie? Ja wiem, ja wiem.
Pogadali sobie. Piękna rzecz.
Fajnie, postawił z początku przy zacięciu. A że coś... O, twój, twój leży. <laughs> Daj mi kamerę. No, dzisiaj mamy, kurde, trochę pracy. Nie, nie udało się.
Za późno.
Nic, nic nie szkodzi. Jak najdą, to trzy cztery naraz są brania i nie można się połapać. A gdzie jest ten mój? Tu jesteś, kolego. O, o, to mnie usłyszał. Ja go zaraz sobie wyciągnę. Pomału, spokojnie. O, jesteś. Oddam kamerę Kubie i sobie go podbiorę. Z tą kamerę naszą to bo stracił branie.
Trudno. Będzie następny.
Będzie. Ups. Zdenerwowało się na mnie, że go od razu nie wyjąłem. Ech, ładnie złapie. Prowadzimy go sobie. Nie chcę już używać podbieraka, bo nie jest duży. A i znowu zasmakował ten makaronik.
Bardzo ładny.
Piękny, zdrowy. Zdrowy jesteś, jak on. Dobra, na razie do siaty. Zobaczymy, co będzie dalej. Myjemy ręce.